Ja osobiście bardzo lubię obecnego pana prezydenta, ale jestem przekonana, że można i więcej, i lepiej, i skuteczniej pracować dla Suwałk.
A przepraszam, a co to znaczy więcej i lepiej?
I pani poseł Kamińska pokazała swoją skuteczność jako poseł, załatwiając dla Suwałk nie tylko obwodnicę i garnizon i obwodnicę Augustowa również. W związku z tym uważam, że jeśli nie nastąpi przełom w zarządzaniu miastem po tych wyborach lokalnych, to Suwałki nie będą się tak dynamicznie rozwijać, jak na to zasługują. Więcej to więcej, lepiej to lepiej i skuteczniej.
Ale co to znaczy dokładnie, że rozwój parku naukowo-technologicznego na przykład? Czy...
Na przykład.
Na przykład.
Na przykład.
Absolutnie.
A w jaki sposób?
Na przykład. Wie pan, ja mam wrażenie, że park technologiczny jest martwy. I niestety wyraźnie brakuje odpowiedniej aktywności, która by mogła doprowadzić do sytuacji, w której park naukowo-technologiczny, nawet pomimo swojej nazwy, zacząłby świadczyć usługi dla ludności, w większym zakresie skupiać przedsiębiorców. I tu naprawdę wydaje mi się, że to, co jest potrzebne do rozwoju chociażby parku naukowo-technologicznego, ale w ogóle Suwalszczyzny, to jest to, co pani poseł Kamińska posiada. To znaczy świetną orientację w tym, jak funkcjonują wszystkie struktury władzy państwowej i jako poseł wie, do których drzwi pukać, aby zorganizować większą mobilizację rządu, a także mobilizację sił politycznych na rzecz rozwoju tego miasta i zachęcać przedsiębiorców chociażby do tego, żeby trafiali do...
Rozumiem, a czy pani poseł... Czy pani poseł będzie...
Zanim padną kolejne pytania, chciałbym zauważyć, że mamy piękną słoneczną sobotę, prawda?
Przepraszam, halo, halo.
Że co mamy?
Piękną słoneczną sobotę, prawda?
Szanowni Państwo, ja bardzo chętnie odniosę się do wszelkich pytań.
Czy będzie pani poseł na dyskusji o rudach miedzi we wtorek?
Nie, niestety, bo mam Komisję Obrony Narodowej i jestem w Sejmie.
Czemu? Bo to jest jakiś realny projekt właśnie na wzbogacenie regionu, wydobywanie rudy miedzi. No, natomiast takie gadanie tutaj pani Kudryckiej, no to dla mnie to nic nie znaczy. Co to znaczy pukać do drzwi? Czyich i kogo?
Czy ja mogę tak gwoli uzupełnienia, proszę Państwa, ten pomysł, o którym Państwo mówimy, jest pomysłem na poszukiwanie tlenu. My się tutaj troszeczkę w Suwałkach, jeżeli chodzi o samorząd, zamknęliśmy na własnym podwórku. Jeżeli nie będziemy mieli swoich przedstawicieli i otwartych tak zwanych drzwi, a będziemy je próbowali wyważać, to będziemy się tutaj troszeczkę dusić. Ten pomysł kandydata na prezydenta z ramienia Platformy Obywatelskiej, ale też tak jak pani poseł Kamińska podkreśliła, popieranego przez inne środowiska, przez komitety samorządowe, jest pomysłem na tlen dla Suwałk. To właśnie znaczy, że to można więcej i inaczej. To jest pomysł na ten tlen.
Ja tylko jak mogę, kończąc ten wątek Parku Naukowo-Technologicznego, który Pan podjął, chociaż nie chciałabym tego wątku bardzo szczegółowo rozwijać, bo będziemy mieli spotkanie dotyczące możliwości gospodarczych i rozwijania przedsiębiorczości, które by były szansą dla Suwałk i chętnie się do tego bardzo szczegółowo odniosę. Natomiast chcę Państwu tylko powiedzieć, 10 lat Parku Naukowo-Technologicznego. Nie, nikt nie ma, już jest kolejna ekipa prezesów i również rad nadzorczych w tym parku, który jest prawie w 100% własnością miasta Suwałki i pod nadzorem prezydenta obecnego Suwałk. Nikt nie ma żadnego kierunku rozwoju i pomysłu, jakie laboratoria powinny tam funkcjonować i na czyje potrzeby. Ja naprawdę przeprowadziłam wiele rozmów z przedsiębiorcami funkcjonującymi w strefie ekonomicznej naszej suwalskiej. Przecież ci przedsiębiorcy mają wydziały nowoczesnych technologii, wprowadzają na rynek co jakiś czas nowe produkty, które muszą być testowane i które muszą przechodzić odpowiednie badania. Chętnie by korzystali z takiego laboratorium, które można by było otwierać na ich potrzeby i nie musieliby wysyłać swoich produktów i za granicę, i do Stanów Zjednoczonych, jak również na terenie kraju i przeprowadzać tych badań, bo one są bardzo drogie, tylko można by było odpowiedzieć kompleksowo na potrzeby tych naszych przedsiębiorców i pod ich potrzeby takie laboratorium stworzyć. Nawet oni sami również by mogli włączyć się w tworzenie takiego laboratorium. Postawiliśmy na laboratorium IT, które jest zupełnie niewykorzystywane. Mamy również laboratorium z symulatorem nowoczesnej karetki pogotowia, z której nie korzystają studenci Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Jeszcze długo bym mogła wymieniać, ale to nie jest czas na tą dyskusję.
No to ja się z tym laboratorium IT zapoznałem i na przykład nie ma tam super szybkiego komputera. Na przykład.
No na przykład, no to potwierdza Pan tylko moje też tutaj różne spostrzeżenia, ale naprawdę, Szanowni Państwo, chętnie będę przedstawiała bardzo kluczowe zagadnienia w swoim programie. Zapraszam Państwa na kolejne spotkania, a na dzisiaj bardzo dziękuję i za poświęcenie tego czasu.
Czy mogę zadać jeszcze jedno pytanie?
A jeszcze pytania, proszę.
Jeszcze momencik, chwileczkę.
Przepraszam.
Na początku spotkania padło stwierdzenie dotyczące tego, że Platforma Obywatelska Suwalska również kandydatów wystawi do Rady Miejskiej.
Aha, ja już mam pytanie.
W związku z tym moje pytanie, ilu w tej chwili macie Państwo kandydatów i czy mogłabym prosić o wymienienie liderów z okręgu nazwisk?
Mamy pełne listy, czyli 46 kandydatów, natomiast Przedstawimy też kandydatów wszystkich, tak żebyście Państwo mogli nie tylko nazwiska, ale twarze zobaczyć razem z kolejnymi odsłonami programu pani poseł Kamińskiej.
I ja mam jeszcze pytanie do pani poseł i tym samym też do pana marszałka o suwalską obwodnicę, dlatego że padło tu takie stwierdzenie, że to pani załatwiła. I mam takie pytanie, czy to nie będzie teraz taka trochę przepychanka, ponieważ Czesław Renkiewicz również używa argumentu obwodnicy. Czyja to zasługa?
Szanowni Państwo, ja uważam, że jak jest sukces, to oczywiście sukces ma wielu ojców. To jakby znane przysłowie wszystkim nam tu obecnym. Natomiast uważam, że to jest praca wielu osób i wielu działań jednocześnie. Tu jednoosobowo nikt nie mógł w stanie, że tak powiem, doprowadzić do finału budowy obwodnicy suwalskiej. Natomiast ja chcę Państwu powiedzieć, że moje nieustanne, prawie trzyletnie zabieganie o to i w Komisji Infrastruktury, w Komisji Sejmowej, również spotkania z wiceministrem, jeszcze wcześniej Jarmuziewiczem w Ministerstwie Transportu, jak również potem z ministrem Nowakiem. W dwóch spotkaniach brał udział oczywiście pan Renkiewicz ze mną w sprawie obwodnicy. Również komitet, który był tutaj zorganizowany, dotyczący budowy obwodnicy, ze mną był u wtedy obecnej pani marszałek Ewy Kopacz, również z prośbą o wsparcie za budową obwodnicy, bo pani Ewa Kopacz tu również ma swój udział, chcę powiedzieć. Tu również ma swój udział minister były transportu Sławomir Nowak, również przewodniczący Komisji Infrastruktury w Sejmie, jak również wszyscy posłowie, którzy są z naszego województwa, którzy też swoimi interpelacjami, również poprzez interpelacje Podlaskiego Zespołu Parlamentarnego zabiegali o to i o inne infrastruktury. Ja tylko byłam tym kołem zamachowym. Na pewno, który no może przyczynił się, że szybciej to szło.
Jeżeli można uzupełnić, proszę Państwa, tę wypowiedź, to chcę Państwu powiedzieć, że obwodnica Suwałk jest częścią większego projektu transportowego.
Czyli słowa jest.
Jak zapewne Państwo wiecie, jest elementem tak zwanej Via Baltiki. I proszę Państwa, gwarancją tego, że ten projekt będzie realizowany, bo można sobie wyobrazić, że obwodnica Suwałk powstanie zupełnie niezależnie od tego korytarza, ponieważ jest Suwałkom bardzo potrzebna. Ale chcę Państwu powiedzieć, że z brukselskiego programu Connecting Europe Facility jest przewidziane finansowanie części tej trasy od obwodnicy Augustowa do Budziska. Natomiast z programu operacyjnego z POIS-u Jest planowane sfinansowanie tej trasy od Ostrowni Mazowieckiej do obwodnicy Augustowa i to jest owe gwarantowane minimum, które mamy mieć zapisane w pierwszej transzy kontraktu terytorialnego. I tutaj możecie Państwo mieć gwarancję, że obwodnica Augustowa wraz z całą tą trasą powstanie. Jest to bardzo ważne dla Suwałk, ponieważ owa Via Baltica omija, jak Państwo wiecie, Białystok, natomiast nie omija Suwałk.
Suwałk. Całe szczęście.
W związku z tym to jest dla Państwa ważna inwestycja. Druga ważna inwestycja, o której też rozmawiamy, to jest Rail Baltica, trasa kolejowa, która ma już zagwarantowane finansowanie na odcinku Białystok-Warszawa. Natomiast trwają bardzo intensywne przygotowania do konkursu w roku 2016 na dalszy przebieg tej trasy, czyli Białystok-Ełk, dalej Trakiszki, więc Suwałki-Trakiszki, także kolejna trasa, która Suwałk nie omija.
Suwałki tragiczne.
I jeszcze tak na marginesie do pana redaktora, który mówił tutaj o otwieraniu drzwi. Był pan łaskaw nie zgodzić się z panią profesor Kudrycką. Ja chcę zwrócić panu uwagę, że o ile dobrze rozumiem intencje pani profesor Kudryckiej, pani profesor Kudrycka chciała podkreślić, jak ważne jest doświadczenie w pracy samorządowca. Bo proszę państwa, to czy my wiemy, jak się poruszać po gabinetach, to nie jest bez znaczenia. Pani poseł Kamińska ma trzyletnie doświadczenie parlamentarne, a o czym nie wolno zapomnieć, cały czas ma związek z suwalskim samorządem, przecież pełni funkcję dyrektora tutejszego ośrodka kultury, a zatem wie, jak ten samorząd funkcjonuje, uczestniczy też w posiedzeniach przecież Suwalskiej Rady.
Czyli jak rozumiem, to jest przepis na sukces, tak?
Potwierdzam się, ale panie redaktorze, proszę mi pozwolić skończyć, dobrze? Więc uważam, że jest to bardzo ważna sprawa i daje pani poseł Kamińskiej naprawdę bardzo solidny mandat do tego, aby ubiegać się o funkcję prezydenta Suwałk.
No ja tak nie uważam.
Dziękuję bardzo za spotkanie. Absolutnie każdy ma swoje zdanie.